Dobra, dzisiaj gramy sobie Battlefielda 6, bo jest open beta, czy jakaś tam kuwa beta, nawet nie pamiętam, co to jest. I chciałem sobie przetestować, bo kurde słyszałem, że to jest taki Call of Duty killer. A jak wiecie o tym, no to ja nie lubię Black Opsa 6, no to sobie chcę zobaczyć, co to w ogóle jest. Czy to na serii jest taki Black Ops killer, you know what I'm saying? Co to w ogóle można zagrać, bo ja to sobie tam testowałem już zrobiłem sobie settingsy, no to tam wiem o tym, jak to kuwa działa. No działa, no settingsy, you know what I'm saying? Ale chyba sobie zagram Domination, no bo to najbardziej takie, no wydaje się Call of Duty'owe, you know what I'm saying? No Domination jest kurde w Black Opsie 6, no to mi się wydaje, że to będzie podobne, ale zobaczymy, you know what I'm saying? Ty, ale szybko nawet wbiło, bo szczerze ty, jak kurde wiesz, tak czekałem sobie na serwer, bo ja takie kurde myślałem sobie, że tak wiesz, od razu wbiję, tak jak wiesz, zazwyczaj jest Call of Duty, co nie? Ja tam byłem kurwa tysięcznym kurwa miejscem, you know what I'm saying, na tego, żeby dołączyć na serwer, ja takie what the fuck, musiałem tyle czekać. Aha, to ja czekam? A, to teraz wybieram operatora którego chcę, tak? Mam Assault, Engineer, Support. Ja nie jestem supportem, ja będę kurwa albo Assaulter, albo Engineer, ale jestem na razie Assaultman wezmę, bo ja wiem o tym, że ja sobie zrobiłem dwie klasy. Zrobiłem sobie jedną z normalnym karabinkiem, no, default karabinek, you know what I'm saying, i później snajperkę, bo jak tutaj będzie się dobrze snajpiło, to może kurde przejdę na tą grę. Nie wiemy, zobaczymy kurde, jak to jest. Możecie też dać w komentarzach, co sądzicie o tej grze, bo szczerze kurde dużo słyszałem takich komentarzy na to, ogólnie no youtuberzy nagrywałem na to odcinki, że wow, ale ta gra kurwa jest Call of Duty Killer, nie wiem, czy oni są kurwa sponsorowani przez to czy coś, ale zazwyczaj jest to takie, że kurwa wie, wow, jest to kurwa Call of Duty Killer, ale no zobaczymy, you know what I'm saying? Okej, Domination, za bardzo nie lubię, fajnie by było, jakby w Battlefieldzie dodali taki serię deathmatch tylko, tak jak w Black Opsie, aka w Call of Duty, you know what I'm saying? To jedyna pierwsza rzecz mi się nie podoba, minimapa jest na samym dole po lewej stronie, taka bardzo. O kurwa! Wow! What the fuck? Z czego ja deadłem? Dobra, muszę czekać na BD. Oho! To jest jak kurwa taki dog w Ray 6, że kurwa musi tak podejść do ciebie i cię tak uleczyć. O Boże, to będzie denerwujące. O kurwa. Tu jest gość. Dobra, smoke in the pack! Zabiłem jednego. Jest to jakiś Steam czy coś? Co to jest? X. What the fuck? Oh, what the hell? Dobra, mam ci kolejnego! Ej, dobra, już kurde dawno nie grałem w taką strzelankę, że już mi się chce troszeczkę Tu jest nawet linowanie trochę. Jak to zrobiłem? Jest to takie, tylko. A jak chcę to pokazać, to nie mogę tego zrobić. Ale wtedy jakoś nigdy nie byłem takim fanem bardzo Battlefielda. Nigdy nie byłem. Jedyne, co tak pamiętam, że miałem, to miałem Hardline'a, takiego na PS4. Za bardzo też nie lubiłem tej gry. You know what I'm saying? Tak, no, nie byłem za bardzo dużym fanem tej gry. Bo jakoś przeszłem jedną misję, takie, kurwa, no nigdy nie byłem takim fanem Battlefielda. Zawsze byłem taki więcej Call of Duty, Call of Duty, no wiesz, miałem o wiele lepszą grę, to czemu miałem grać gorszą grę? Czy dla mnie była taka podróbką Call of Duty, you know what I'm saying? Za tamtych czasów Black Opsa 2. Okej.
Okej. O kuźwa! No i dupa. Ej, ale to jest jedyna rzecz, to też mi się nie podoba w tej grze. Że kurde, jak dedasz, co nie, to jesteś taki powalony i to cały czas muszę klikać tą spację, takie rzeczy. To mi się troszeczkę nie podoba, bo za tych czasów jakby, wiesz, gość doszedł do mnie, że wiesz, że a nie, tu nie ma mapy. Że wiesz, że jakby ten support doszedł do mnie, no to już bym kurwa, już mi się nie chciało grać na same, bo ja wiesz, no mam ten kurwa TikTok braina na same, że kurde muszę dopaminę, dopamina, wiesz, też bardzo dużo ludzi narzeka na tą grę, tak jak są ludzie te kurwa, wiesz, brainowani kurwa z Call of Duty, że wiesz, że kurde cały czas się musi wszystko dziać tak szybko, no to wiesz, no to tutaj gadałem, że to gówno gra, co nie? Ale jak na razie, no jest to strzelanka, może nie jest to takie nic takiego, żebym kupił może, bo to tak 60-70 dolarów, jak się patrzyłem na Steamie, jak będzie wychodziło, no to tak, no nie najlepiej, no nie najfajniejsza cena, która bym chciał wydać. Ale jak na razie nawet się dobrze gra, kurde. Tak jest bardzo taki... O, tu jest gość. Kurwa! Taki jest bardzo basic ta gra, że wiesz, że tylko jest sprint, proning, tylko jak się pronowało, tak się. O, tylko właśnie to też jest bardzo słabe, że nie wiem, czy oni ogólnie tak mają w Battlefieldach, czy to, no wiesz, no dopiero beta jest, takie rzeczy, że mi się to nie podoba, że oni nie overwrite'ują te keybindy, że jak powiemy, że mam na shifta sprinta i mogę też zrobić prona na shifta i to jest takie bardzo denerwujące dla mnie, bo to jest takie, no nie wiem, no denerwuje, bo wiesz, jeszcze nie znam tych settingsów, takie rzeczy, że menu interakcji, takie rzeczy, no to to jest takie denerwujące. O! Zabiję! Wow! What the fuck, to się aż tak rozwala? Ej, ja brzmię na serio, ja tak reaguję, jakbym chyba miał sponsorowany filmik, ty. <laughs> Taki wow, ale zarąbiste, jak to najbardziej takie basic kurwa ass, kurde tego, rzeczy się dzieją, ale kurde fajne to jest. Ale jak ludzie gadali, że to kurde takie musi być, musisz lubić tactical games, jak na razie nie wygląda. No jest taka troszeczkę większa mapa, niż by się wydawało, no to jest taka bardziej mi się przypomina taka starsza Call of Duty mapa, że wiesz, taka mniej, tfu, mniejsza, kurwa, co ja gadam, że jest większa, takie rzeczy, no takie coś chyba mi się wydaje. Mam 7 ammo, co to jest? 4. A to jest granatnik, to jest prawie jak takiej tego, Aśka ma. Bo to też tak szczerze, Call of Duty Shipment, ta mapa, tak zepsuła ludziom taki tego, attention span, kurde, tak szczerze. Jak nie wiem, jak to ludzie mogą, ale kurde Shipment, no jest. Ja nie gadam, że nie jest fajna ta mapa, bo jest fajna, Shipment jest fajną mapą, tylko o to chodzi, że tak dużo ludziom to zepsuło taki attention span, że kurde każdy. O, skąd ja kupa dedłem? Okej, dobra, nie wiem. Że każdy chce tak szybko, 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 żeby wszystko się tak działo jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej, to nie? Ale kurde, wiesz, tak jak kiedyś ludzie by nie wytrzymali. Teraz te new schoolowi gracze w Call of Duty by nie dali rady, te no, old schoolowe, kurde, Call of Duty, te mapy stare, bo one były takie, no, taki rozmiar tak jak ta mapa. Była to duża mapa, takie rzeczy. I nie wiem, ja nie mam z tym problemu, nawet taka duża nie jest ta mapa, co nie? Będzie trzeba chyba jeszcze jeden mecz odpalić, będzie trzeba jeszcze jeden mecz odpalić, żeby przetestować snajperki.
Bo to będzie się najbardziej liczyło dla mnie. Snajperka to jest najbardziej dla mnie najważniejsza, bo kurde najbardziej mam fun, a mi się wydaje, że tutaj nie będzie aż tak fajnie snajpić przez to, że jak testowałem sobie te, jak to się nazywa, no, żeby tam wszystkie settingsy były, wszystkie rzeczy, to kurde, tak jeden kurwa debil siedział kurwa w takim budynku, że takiego, powiemy, że to było okno takie do otwarcia i on tak siedział cały czas. Ja takie, ja pindole, jak tak kurwa można grać, co nie? Bo zazwyczaj w Battlefieldzie tak jest, że oni się tak kurwa zazwyczaj tak bardziej to jest taktyczna gra, wiesz, że tak kurde, wiesz, ludzie się kampią, takie rzeczy, no wiesz, w tych czasach no już się to troszeczkę zmieniło, bo ta attention span, kurde, no. Aha, myślałem, że to ktoś jest. Okej! Ten Victory wygląda jak z Modern Warfare 2019 troszeczkę. Ale tak szczerze, z normalną bronią, not bad, not gonna lie, not bad. It's like. O kurwa, po angielsku zacząłem Jak na razie nawet dobrze jest to, nie? Bardzo fajnie mi się gra z normalną bronią. Może to troszeczkę takie, wiesz, jest do przyczajenia, że takie, wiesz, keybindy bym musiał znaleźć, te automatic sprint bym chciał mieć. Nie wiem, czy tu się da ustawić, czy nie. Tak szczerze nie wiem, ale tak to na razie jest fajnie. Tylko wiesz, teraz zależy od jednej rzeczy. Od snajperek. Jak zobaczymy, czy snajperka jest dobra, czy nie, bo jak snajperka będzie do dupy, no to już troszeczkę mniej. Będzie troszeczkę mniej. No wiesz, no ja logiczne, że nie mam tego postawienia, kurwa, postawienia. Nastawienia, że wiesz, że to będzie takie Call of Duty, że wiesz, że będą mógł sobie kurwa sprintować, jumpować, kurde i quickscopować, you know what I'm saying? Ale przynajmniej by było fajnie, co nie? Żeby coś było takiego podobnego, you know what I'm saying? Dobra, i testujemy teraz snajperki, kurde, idziemy assault i mamy snajperkę. Bo też dużo ludzi narzeka na to w tej grze, no nie wiem, czy to bardzo dużo ludzi, ale widziałem takie komentarze, że bardzo sensitivity nie mogą znaleźć. Szczerze, ja kurde odpaliłem tą grę i od razu miałem settingsy fajne, że wiesz, że ze sensitivity, nie że tam keybindy, takie rzeczy, tylko sensitivity, co nie? Bo jak to powiedzieć, że zazwyczaj w każdej grze, w której gram na keyboard and mouse, zawsze mam za szybką tego, kamerę. Ale tutaj od razu odpaliłem i miałem. Kurwa. Uuu! Ej, dobra, jest tylko jeden problem, mi się wydaje. Może to jest, muszę tylko celować bardziej wyżej, ale mi się wydaje, że to nie jest one shot, one kill ze snajperki. I to właśnie będzie duży, duży. Kuba. O kurwa. Ja pindolę! I to będzie bardzo duży problem, że wiesz, że nie można kurde quickscope'ować, bo kurde nawet widzę, że to bardzo tak powoli przycelowuje. Kurwa. No nie mogę przycelować, nie mogę trafić nic. I też tam jest też, o, to też mnie bardzo dezorientywuje, że jak przyceluję, to naokoło mam tego blura. Jezu, jak ja nienawidzę tego, że to jest tak gra. What the fuck? Co jest kurwa? No okej, dobra. Po to jest open beta, you know? <laughs> No ja nie wiem, od czego to w ogóle zależy ta snajperka. Bo kurde, w ogóle nie mogę kogoś zabić one shota, kurde, jeden raz tylko zabiłem i nie wiem, czy to znaczyło, że on miał lowa czy coś, ale kurde, w ogóle nikogo nie mogę zabić ze snajperki, szczerze. To jest najbardziej do dupy. Jakbym zaczął od razu grać snajperką, to by mi się od razu ta gra nie podobała.
Kurwa! Już tak było dobrze, już tak się kurwa zaczęło dobrze. No i nie mogę wyjść nawet, halo. Okej, jakoś wyszłem. Powiem tak, normalnymi broniami, szczerze, nawet fajnie mi się gra w tą grę. Szczerze, nawet może sobie jeszcze raz odpalę tą grę, bo kurde, nawet mi się fajnie grało normalną bronią, snajperką. No nie najlepiej, ale to zaraz dojdziemy do tego, no właśnie aktualnie teraz. No snajperki nie są to najlepsze, no szczerze. I myślałem, no wiesz, od razu myślałem, że w Battlefieldzie nie będą to zarąbiste nie mapy, tylko snajperki, co będę mógł, a wiesz, quickscopować, takie rzeczy robić tak jak w Call of Duty, to co można robić, to nie myślałem nawet, ale kurde, że nie myślałem, że aż taka będzie do dupy ta snajperka, że myślałem, że może troszeczkę będzie, że wiesz, że zazwyczaj snajperka ma to one-shotować, a ona w ogóle nie one-shotuje. Snajperki do dupy, normalnymi broniami jakbym grał więcej, bardzo fajna ta gra, ogólnie normalne bronie, bardzo fajna ta gra, snajperkami, no nie najlepsza, możecie tam w komentarzu, co sądzicie o tej grze. I no, trzymajcie się, buziaczki, papa.